Siemanko, siemanko, witajcie. Dzisiaj kolejna trasa. W planie wycieczka na Babie Doły z Pogórza. Na razie tutaj przebiję się osiedlem do Szperka, a potem gdzieś tam przez działki i zobaczę, jak tam droga, czy jest przejazd, czy nie. Bo mnie to ciekawi, intryguje. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie trochę zboczyłem, GPS zaraz będzie płakał, ale mówi się trudno. Także lecimy powolutku. No i dobra, teraz koło starej strzelnicy wojskowej, która już chyba tylko na mapie istnieje. No jakieś hałdy jeszcze są i pozostałe budynki, jakieś budynki takie pustostany. No ja tutaj sobie odbiję w lewo, bo mnie tu ciekawi jedna rzecz, czy tutaj jest przejazd przez te działki, czy nie, bo raz pokazuje tak, raz pokazuje tak. Trzeba to sprawdzić i mieć pewność. O, dokądś ta droga na razie prowadzi. Zobaczymy, gdzie to mnie wyprowadzi. Na razie gdzieś ta droga prowadzi. Zobaczymy, gdzie mnie wyprowadzi. I nie ukrywam, że jest mocno terenowa. Góra, dół, góra, dół. Dołki, dziury, co tu się dzieje? On się zrobił konkretny offroadzik, widzę. Nawet się za szybko nie da jechać. No ale dobra, tu gdzie chciałem dojechałem, o to chodziło. Więc muszę sobie tu zawrotkę zrobić i zatrzymać się na chwilę, jedną rzecz zrobić. Dobra, teraz gdzie ja tu chciałem jechać? Dobra, wszystko wiem. Muszę się cofnąć do Dąbka. Tak czy siak. Bo tam sobie chciałem jedną rzecz sprawdzić na Oksywiu. No i potem już.
Się trzeba wtoczyć na ulicę jakoś, na chodnik. Trochę nielegalnie, ale tu jakiś mądrok się zaparkował. Dobra, to jedziemy ulicą, bo chodnik krzywy. Mądrok jakiś jeżdżą samo. Dobra, teraz ja to muszę przejechać. Aha, to Rądzinko jeszcze muszę przejechać, dobra. I teraz tu na skrzyżowaniu w lewo. I za chwilę mnie czeka kolejny etap wycieczki krajoznawczo-wybiórczej. Będziemy sprawdzać, czy ta droga jest przejezdna, a jeżeli jest przejezdna, to dokąd prowadzi. Nie wiem, czy to jest wyznaczony pas dla rowerów, czy po prostu taki jakiś paraparking. Jadę tędy. No i dobra, tym oto sposobem dojechałem do pętli autobusowej na Oksywiu jednej. Teraz tutaj będę skręcał gdzieś w prawo. O, tu PGZ ma nawet laboratorium, nie wiedziałem. I tej wersji się trzymamy, że nie wiedziałem. No dobra, zobaczymy teraz, czy koło magazynów ta droga jest przejezdna, czy nie. W ogóle tędy jeszcze nigdy nie jechałem rowerem, więc zobaczymy.
O, jakie fajne atrakcje dla bajtli. No właśnie, tu jest zejście do portu, ale zobaczę, czy tu się da przejechać przez te koło jednostki starej czy nowej. No, płot niby jeszcze stoi. Tu jest zejście na plażę. O.
Nie mam żadnego pojęcia.
To ja cisnę tu przez pole naokoło, kurczę, jednostki niestety. Kurde, tutaj też wszystko ogrodzone. Liczyłem, że tu gdzieś wzdłuż jednostki jest jakiś płotek. No ale tutaj widzę, jest brama. Teren prywatny, czyli też tu przejazdu nie będzie. Dobra. Tak jak mówiłem, no dzisiaj wycieczka krajoznawczo-wybiórcza. Tak zwane rozpoznanie.
Tu będą ogródki działkowe, to pewnie też nie przejadę, jak znam życie, kurde. Oj, to już jest koniec, coś lekko. Dobra, to trzeba do dąbka wrócić. No i dobra, teraz trzeba pod górę wrąbać. Nie ma lekko. No i dobra, tak oto tym sposobem wróciłem do punktu wyjścia. Ale coś już wiem. Teraz tylko trzeba byłoby się zorientować, gdzie ja tu mam skręcić na to osiedle, tą osadę rybacką, czy jakoś tak to się nazywa. Ale można trochę przyspieszyć, to się GoPro schłodzi. Bo dzisiaj jest cieplutko. Oj tak, dobrze wiaterek jest. I dobra, tu w zasadzie są Babie Doły. Ale tutaj w bok idzie ulica, ja muszę ją obczaić. Ale jednak nie, to będzie następna w prawo.
Ta tu dochodzi do tego pola, co to było zagrodzone. No i dobra, tu się trzeba będzie przebić teraz. Tam nic, tu nic, jedziemy. Nie, to jeszcze nie tu chyba. Jak to jest? Nie, to jeszcze następne. To jest w ogóle jakaś... Nie wiadomo dokąd to prowadzi. A to szukamy system, pojedziemy chodnikiem. No i dobra, tu jest wjazd na prywatną posesję. I teoretycznie tu powinien być przejazd. Jest. No i dobra, będziemy do lasu wyjeżdżać. No ciekawie się zapowiada. Ale las akurat był w planach, więc spoko. Mam nadzieję, że mi się tu droga zaraz nie skończy, chociaż teoretycznie nie powinna. Teren wojskowy, monitorowany, wstęp wzbroniony. Ale w którym miejscu on jest? Tu? Przecież powinien być płot, nie? Jest płot, prezesie. Dobra, to my tam nie będziemy wchodzić. Kurde, to sobie zaraz drogę wybrałem, nie ma co. Wow. Ale dojechałem tu, gdzie chciałem. No i dobra. Po zrobieniu potężnego kółka jestem tu, gdzie chciałem być.
Teraz już tędy powinienem dojechać gdzieś tam przez lasek boczną drogą, którą szedłem kiedyś piechotką, trasa Pogórze, tak dobrze mówię? Nie, Oksywie Babie Doły. Ta trasa, co na miniaturce jest łódź podwodna, w zasadzie okręt podwodny. To tą trasę powinniście, jak już żeście oglądali, to tutaj ten kawałek teraz co jadę. To gdzieś tu byłem, w tych rejonach. No i teraz tu w las. Trzeba uważać, żeby to jakieś szkło nie było czy czegoś. Nie chciałbym stąd z buta cisnąć do domu. O, tu po prawej stronie klif taki fajny, dosyć sympatyczny, ale my ciśniemy od razu dalej. Ja cisnę dalej, bo już kurczę 15 km z górką zrobione, a jeszcze nie jestem u celu. I tu zaraz powinienem wyskoczyć na blokowisku, na Babich Dołach. Jakiś spożywczak się zaliczy od razu po drodze. No i dobra, teraz ciśniemy do punktu docelowego, już coraz bliżej.
Teraz góreczki.
No odjechał.
No i słuchajcie, wracam. Byłem jeszcze kumpla odwiedzić. I teraz do domku trzeba cisnąć. Także lecimy dalej. Dobra, ale teraz już tym polem tu nie jadę. Jadę normalnie przez miasto, przez osiedla. W zasadzie cały czas asfaltem będę jechał, więc spokojnie. Siemanko, moi drodzy. I tak oto kończymy dzisiejszą wyprawę. Kolejną zresztą już. Dzisiaj wycieczka krajoznawczo-wybiórcza. Było ciekawie dosyć. Trochę drogi się nadrobiło, ale z powrotem już szybko śmigło. Śmigło, śmignęło. Szybko poszło. Także dzięki Wam za oglądanie i widzimy się na kolejnej wyprawie. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.